Siema, to ja, to wy, to Norek, a to nasza ulubiona Brawlhalla. Norek, siema, siema.
Dokładnie. Siema, widzowie.
Dzisiaj, dzisiaj jak widzicie, gramy w Brawlhallę, ale pod jednym zasadą. Wybieramy jedną postać i gramy nią trzy rundy, mając cztery życia i kto wygra, ten jest mistrzem tej postaci oficjalnie, oficjalnie. No, widzę, <laughs> że you are mechanic, dobra.
Dokładnie, widzowie, to jest moja ulubiona postać, jakbyście nie wiedzieliście.
You are mechanic to ja...
A mam mechanik.
Red Raptor, Red Raptor, dobra. Jest, jest!
Punga Boba!
SpongeBobę! Biorę SpongeBobę! SpongeBobę. <laughs> Dobra, gramy. Dobra. Cztery życia, więc będzie o jedno życie więcej niż zwykle.
Dokładnie.
Będzie trochę dłuższa rozgrywka. Chciałem pięć, ale uznam, że trochę za dużo, za dużo trochę. O, o, a, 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 o ty, a, bije, nie! Wziął, ma śrub, ma kurde śrubokręt. Klucz francuski. Francuzie.
Au, au, au.
Czemu ty masz klucz francuski, jak ty z Francji nie jesteś? Co za nielegalne. Pali!
Pa pali, ale dobrze pali.
Pali dobrze. Palion?
Nie, nie oglądam go.
Nie ogląda, nie, nie jest Green Screen Kidem.
Nawet jak
O, leci! O kurde, jak... Co? Nie! Czołg! A!
Koszy.
A! A!
Bońk. Oj.
Kurde, prawy przycisk myszy mi nie działał.
A!
Weszło! Leci!
Nach. A wiesz, że teraz będę mieć klucz francuski?
SpongeBobę! Klucz francuski z Francji?
No.
Oka!
Ach.
A, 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 myszka mi nie działa!
To fajnie.
Kur... Ej, stój, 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 bo R L myszka mi nie działa, stój, stój, na serio.
Okej.
Czekaj.
O i... No klucz francuski.
Sorry, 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 sorry. Dobra, dobra, czekaj, chyba działa. Nie, kur... myszka mi nie działa! Czekaj, czekaj! Hur, a! Chuj, postaram się wygrać. Nie, kurwa.
Mm.
Z, C, dobra, tak też mogę. Chuj, tak gram. Pomimo faktu, że imo to jest niesprawiedliwe. Chuj, ja nie wygram.
A mam mechanik.
Nie wygram, bo myszka się popsuła, kur... O, działa! Moja machina działa.
Cieszę się z tego powodu.
Ja jeszcze bardziej.
O nie.
Jedę!
Ja też mam maszynę.
Jadę!
Moja jest szybsza.
Jadę! Mina przeciwpiechotna!
O ty. <laughs>
Blisko było. <laughs> Lecisz. Ała, kurde, bolało.
Dobra.
Lecisz.
A ja chcę polecieć w kosmos.
Nie polecę w kosmos, bo, bo ty już poleciałeś w kosmos.
Au.
Mina przeciwpiechotna. To jest kurde.
O.
O, leci, leć, prawy, prawy mi nie działa!
Twego To był zasadka dźwięku.
Prawy mu nie działał. Nara!
O.
Ała.
O.
Ała! Ała! Dziadzie, you are mechanik.
Skibidi toilet.
Skibidi toilet? Co to jest? Już tłumaczy? Brat już wytłumaczył.
Dokładnie.
Bracu. O kurde, wraca aimbot. O, a bije mnie, ratunku, no mnie bił, a mój Boże, a jadę ci. Ała, ała, a kula bólu. Dobra, ja stąd spadam. Goni mnie zboczeniec! A mój Boże! O, wjeżdżam!
O to.
Oła, kurde, bolało.
A.
Wjeżdżam! Szybszy byłem. Mój boli szybszy! Jakiego masz bolida?
No, poleciał.
Oła, kurde, poleciałem. Adam Małysz, sto dwa metry, piękny skok naszej polskiej reprezentacji. No co to ma być za klucz francuski? A mój Boże! Francuz się znalazł. Oui, oui, jemy żaby.
Dobra.
Co za... Ogień, on mnie pali! Waterboarding!
Ach! To boli.
Ała, to mnie boli! Ała, to też! Ała, pierdolona doniczka! <laughs> Pierdolony, doniczka pierdolona. A!
Znaczy...
Ała, kurwa, to mnie boli! O, mój Boże!
Ach, nie. To ja jakieś wydaję dźwięki z siebie.
Dźwięki wydaje. Sound efekty.
Nie.
Pierwsza runda wygrana.
Ta pierwsze, nie ostatnie.
G... G G. Dobra, pierwsza i ostatnia mówisz, mechaniku.
Dokładnie. A pamiętasz to?
You are mecha... Co pamiętam?
Nie, nie liczy się wielkość młota, a jak się miota.
Dokładnie tak, nie, nie wielkość, a technika część z ciebie zawodnika.
Dokładnie.
Nie wiem, na co ja zawotowałem, jak to wygra, to stanę depresji. Dobrze, dobrze. Wolę to, bo ja wybrałem mapę, która jest mała i, i nie ma żadnych platform. To jest jedna platforma, ty byś tam wygrywał.
Czemu?
Bo przecież jeździłbyś tym czołgiem lewo, prawo, lewo, prawo i tyle w temacie.
<laughs> No w sumie.
Dziurę! Ej, patrz, tu są dziury. Kto to projektował? Tu patrz, dziura.
Poko, poko, poko.
Dziura tu. Tu są dziury.
Gdzie?
No tu, tu są dziury, tu gdzie stoję. Ła! Tu ja tu ci pokazuję błęd architektoniczny, a ty mnie bijesz. Ła!
O, jak... Bo ja muszę się na tobie zemścić.
Ła! Co to za dzwony? Mucha.
Klucz francuski.
Klucz francuski z Francji, prosto przywieziony. Docz. O mój Boże, błagam go.
Docz.
Jadę!
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Jadę.
BUM!
O, tam sobie poleciał.
Bum! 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 Ła. Mnie się nie da pozbyć!
Taki pewny jesteś?
Tak, tak, jestem pewny. Odejdź od tego!
No to dobra.
Zdjął to! Kur... A za późno, puści... za późno puściłem, za późno puściłem. Co to za bomboklap? <laughs> Bomboklap. To niezły bomboklap. A! Docz! Moje.
Twoje, moje, nasze wspólne, powiadasz?
Co twoje, to i moje, co moje, to nie tykaj. No nie, no zostaw, przestań już. No już, starczy! Starczy! No, czy ja coś zrobię?
Co? Nie.
No nie, A, a, ratunku pomocy! No co to ma być? Dwa życia mi zjechał tak! Klucz francuski z Francji przywieziony. Jezus, przestaniesz? Trzy kropki linii pionowej.
Nie.
Czemu twój atak ma większy jakby ten, że ja użyję swojego ataku, a i tak twój przebije mój. No pa, widzisz to? Widzisz to?
Bo ja latam na tym kluczu.
Bo ty latasz, ty.
Ej, od kiedy ta platforma się rusza?
Od zawsze, <laughs> schizofreniku.
Aha.
O!
No nie, ty schizofreniku!
O kur... No i dat.
Dobra, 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 ty trzeba się skupić, nie! O mój Boże.
O.
Odejdź. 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 Oła. Nie ma. Zadudnił. A! Co to było za odepchnięcie poetyckie? O, to jak odbił! O nie, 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 nie! Jak to powiedział jakiś pewien poeta, lecę.
Lecę. Oj. A!
Ała, to go boli, ała, to też. Mina przeciwpiechotna. To też cię boli?
Oj. Nie.
Też cię boli? <laughs> Ała, to cię boli? Ała, to też. <laughs> Matko boska, prawie spadłem. <laughs> Patrzyłem się na ciebie i nie patrzyłem na siebie, a prawie spadłem.
Moja tajka!
Yeah!
Dobra.
Mina przeciwpiechotna. O kurde.
Mina przeciw... To to mina przeciwpiechotna.
Nie pomogła. Ała, ała, przestań, nie bij mnie.
Mhm.
To jest wyrównanie.
Bo?
Oj, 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 proszę państwa! Proszę państwa, to tyle dobroci. Ała, nie przestań. O nie, moja bomba, proszę się. Kurde. Bomboklap. Wiem. O, co to było? Nie, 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 ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Ma.
Nie. Masz.
O ty. Ty zdrowy wjeżdżam.
Mój Boże, jak mi od tyłu walnął. Doleciałem!
Twoje najkacze.
Moje najkacze. Tutaj walka o wszystko. Nie ma broni. O, tego się spodziewałeś, że tak wyskoczę.
No jestem dead. Nie? Tak?
Doleciałem! <laughs> Kurwa, stresujące to jest! Oła! Mój Boże, zesrał się!
Mina przeciwpiechotna.
Buzię widzę w tym tęczu! Wow!
Kur.
Dwa, jeden, dwa, dwa do jaja, dwa do jaja, dwa do jaja.
Dobra, biorę, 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 biorę i biorę, biorę. Biorę to. What? Wziąć śniegu i spungę bobę. Czemu, czemu twoje zawsze wygrywa? To jest nie fair, to jest mój kanał, moje powinno wygrywać.
No widzisz, przejmuję.
W sumie twoich filmów, filmów z tobą jest więcej niż filmów, w których ja sam jestem w sumie, tak patrząc.
O, fajnie.
Widzisz, taka, taka, kurde, a, duża mapa, duża mapa, fajna. Pojemna.
Ale nie mogę. <laughs> Nie zapomniałeś o czymś?
No tak. O tym mówię, długo będziesz jechał w moją stronę. No, daj mi ten miecz podnieść, dziękuję.
Mm. Mam lepszą machinę od twojej.
Tak, bo ty masz pośledzony czołg. A, trzymasz do góry!
O.
Ała! Ucieczka. Kurde, przestań mnie tym rzucać we mnie!
Nie.
Ała, no kurde, <laughs> ała! Stop it! Nie, widać piechota, drugi raz się na to nie nabiorę. O mój Boże, jednak się nabiorę! Wjeżdżam. Dobra, nara, żegnam. O, spadłeś. <laughs> Było nie rzucać tym! Lebu? Gong!
Lebu!
Nie, znowu to, znowu to, znowu to, znowu to, znowu to. Docz.
Jestem francuskim.
Francuzem z francuskim mieczem. Francuski miecz, miecz Francuzów. Francuski ten miecz, trochę taki, trochę taki francuski. O mój Boże! Emoji, sus emoji. O mój Boże, Amogus.
No, to był emoji zwycięstwa.
Emoji sus Amogus.
Emoji przegranej mojej.
<laughs> Emoji jednak wygrałeś. Emoji przeżyte emoji. O mój Boże!
<laughs> Kabel poleciał.
Ojciec poleciał. Dobra, dawaj mi to. Zdążyłem.
No i chyba to przegrałem.
Ała!
A,
Uderzyło mnie.
a co miało pogilgotać?
Na to liczyłem.
<laughs> No to niech sobie bratek policzył.
Matematykę. O, widziałeś to? O, widziałeś to? O, widziałem, mój Boże, nie!
<laughs>
O, widziałem, o mój Boże! No damn triple! O! Moja dup... Nie!
Mina przeciwdepresyjna.
Kur... Odejdź ode mnie! Mina przeciwdepresyjna?
<laughs> Tak. To daj chociaż raz wygrać.
Nie dam! Nie dam! Bo skoro nie sprzedam!
<laughs>
Ło!
Na.
Docz!
Nach. Nach.
O!
Nach.
Przeżyję, przeżyję wszystko!
<laughs> No nie do końca.
Bomboklap. O! Przeskok. Ała! Nie, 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 nie.
<laughs> O to.
Docz. O, dobrze! O mój Boże!
No i widzowie.
O! Trzy do zera. Co masz na swoją obronę? Ograłem cię trzy do zera, czy dwa do zera?
Trzy.
trzy, widzisz. Ile trwa to nagranie? Ile trwa to nagranie? szesnaście minut. U, cieniutko, cieniutko. Dobra, to słuchaj. Mogę dać ci rewanż. Chcesz rewanż? Pragniesz go?
Nie.
Nie pragniesz go, ale...
Bo znowu mnie rozwalisz.
A dawaj innymi postaciami.
Okej.
Okej, rewanż. Dam ci rewanż. Kurwa, przez Windowsa klikłem. Dobra, to rewanż. Rewanż, rewanż, rewanż. Rewanżujemy się. Rewanżujemy się. Niech ci będzie.
O twoja.
Zagramy dwie, zagramy dwie gry teraz tymi postaciami.
Przegram.
Przegrasz po raz drugi. Jak ty mnie pykasz w szachach, to ja cię muszę w czymś innym pykać.
Jak chcesz, to możemy znowu zagrać w szach.
Nie! Się możemy, ale...
Nie nagrywać.
Ty też, ty też bardzo się oddalałeś od grania w Brawlhalla.
Mam pistolety, piu, piu!
Całkiem...
O tu, piu! O, o nie, dobra, to było tak coś. O, łap! Łap, łap! Łap! Łap!
O mój Boże.
Łap!
Nie łapę tego.
Łap! Łap! Łap!
Nie.
Czemu?
O, nie lubię. Jakoś nie podoba mi się ten fakt.
Okej.
Oczy. Brat co zdodżował. No. Wow!
Ale ja jestem potężny.
Ale on jest potężny. Ej, pa, obydwa jesteśmy związani z wodą.
Co?
Obydwa jesteśmy związani z wodą.
Łap kulkę antydepresyjną.
Nie. Nie, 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 nie!
Bomba mnie przyciągnęła.
Lecę! O mój Boże! O nie! Nie, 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 błagam, nie! Matko Boska, mam dosyć życia!
Mogę...
Nie, moje bomby. Moje bomboklapy.
Bombo klapy. No to niezła klapa.
Nach. Parochoczy.
Ła, to mapa jest całkiem wysoka, można fajnie wysoko podlecieć.
Au.
No, wyrównany...
Nie wiem, to ja chyba znowu będzie.
Co jest wyrównany pojedynek?
Jaki wyrównany?
No jest trzy dwa.
No to jaki wyrównany?
No właśnie, wyrównany. Niewyrównany to...
No nie.
Niewyrównany to by był, jakbyś ty miał jedno życie, a ja cztery. To jest dopiero niewyrównany.
Aha. Wtedy było...
Ja nawet nie wiem, co moje ataki tym robią. Lecę, fala! O mój Boże, lecę! Ostrożnie. Ostrożnie powiedziałem. Lecę. O, a widziałeś to. Jaka potęga.
A co?
Oj, nie do... O! O. Co za bo kombo? Nie ma. Nie ma miny. Ła! A mój Boże, moje... Dzień dobry.
Moja śledziona.
Moja, moje lewe jądro. Marcin! <laughs> Czekaj, czekaj. Ała. <laughs> O, nie trafiłeś. Przyjął to na klatę.
O kurde.
<laughs> A więcej. Kur. Ała! A! Piu, piu, piu! Ała, mój Boże, nie, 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 nie. A masz ty! Auć, bolało. Masz ty. Ała, to mnie boli.
Może ty naprawdę masz do tej gry cheaty?
Ała, to też! Czemu myślisz, że mam do tej gry cheaty?
No to... To bo jesteś zbyt dobry na moje, na mnie.
Widzisz, ja to mam samo z strzachami. Widzisz, trzeba, trzeba każdy, każdy ma swoje grę. O nie, odejdź! Nie, o mój Boże! Dobra, przestaję się bawić.
No, gdzie przestał bawić.
<laughs> Już się przestałem. Nie chciało mi się.
Dobra.
A widziałeś tą zmyłkę?
Co?
Zmy- zmyliłem cię. Tak bardzo, że aż ciebie zmyliłem. Taka mocna zmyłka, że aż ciebie zmyliłem. Płynę.
To mnie to bardzo cieszy.
Au!
Dobra, ja już nie potrzebuję drugiej gry.
Nie potrzebujesz, już, już, już zrozumiałeś, kto jest, jest lepszy.
W dzisiejszym, w następnym odcinku widzowie gram w szachy.
Nie! Kurde, kurde, widać, że dobra. No to co? Ja się chyba z wami żegnam, no to już co, dwadzieścia dwie minuty. No to co? To byłem ja, to była Brawlhalla, to był Norek. Ja się z wami żegnam, życzę wam do miłego dalszego oglądania mojego kanału i trzymajcie się. Nara! O!